Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego największy zjazd po imprezie uderza dopiero jakoś tak we wtorek? Nawet ma to swoją nazwę i nazywa się TuesdayBlues. I to nie jest przypadek. Po alkoholu jest sprawa jasna, na drugi dzień jest kac, no i wiadomo, o co chodzi. Dlaczego? Bo alkohol działa szybko, krótko, no i ostro. Ale niektóre substancje, stymulanty czy M D M A mają dłuższy okres półtrwania. Co to znaczy? To znaczy, że organizm rozkłada je powoli, a efekty zejścia są opóźnione. Dlatego działa to tak, że załóżmy, że w sobotę jest impreza. W niedzielę czujesz się jeszcze całkiem okej. W poniedziałek trochę zmęczony, no a we wtorek zaczyna się prawdziwy zjazd. To właśnie wtedy, średnio po dwóch dniach od imprezy albo od wzięciu jakichś dragów, poziom neuroprzekaźników leci drastycznie w dół. No i wiadomo co dalej. Serotonina wyczerpana, dopamina przeciążona, noradrenalina rozregulowana. Dlatego właśnie przez pierwsze dwadzieścia cztery do trzydziestu sześciu godzin mózg jeszcze działa na takiej, nazwijmy to, rezerwie. To nazywa się tak zwany afterglow. No ale w ten nieszczęsny wtorek niestety, ale debet się kończy i wtedy pojawia się brak motywacji, smutek, rozdrażnienie, pustka, no i lęk. Co to znaczy? Prosta sprawa. Twój mózg potrzebuje przerwy i twój mózg potrzebuje regeneracji. Nie kolejnej kreski, nie kolejnej imprezy, nie kolejnej ucieczki, tylko po prostu regeneracji i odpoczynku. TuesdayBlues to nie mit, to neurobiologia. Zapisz i zaobserwuj po więcej wiedzy o odpowiedzialnym imprezowaniu.